Naoglądamy się tak tych filmów amerykańskich i potem marzy nam się ślub w plenerze. Gdzieś na łące, albo w pięknym ogrodzie, albo nad brzegiem morza. I o ile śluby humanistyczne jak najbardziej, śluby cywilne niechętnie, ale okazuje się, że od czasów pandemii jest to jednak możliwe. O tyle, gdy mamy na myśli ślub kościelny w plenerze, zaczynają się schody. O tym, dlaczego jest to generalnie niewykonalne, ale również jak nasycić wilka, żeby owca była cała, porozmawiam dzisiaj z bratem Cordianem Szwarcem, proboszczem parafii Chrystusa Króla w Olsztynie, czyli Franciszkaninem z Zatorza. Szczęść Boże.
Pokój dobro.
Bracie, dlaczego katolicki ślub kościelny, takim jakim go znamy, jest nie do zrobienia w plenerze?
W plenerze yy, pogrzeby. Pogrzeby robimy w plenerze. O, jest historia Kościoła w ogóle długa, jak długa i szeroka. Zapraszam i zachęcam.
No dobrze, ale rozmawiamy <laughs> dzisiaj o ślubach, mówimy do przyszłych par młodych.
Pokój dobro, oczywiście troszkę żarcików tutaj jest. Yy, tu chyba yy, przede wszystkim chodzi o to, że jak Polska długa i szeroka, tak dużo pomysłów może być, yy, jeżeli chodzi o, o to, jak ma wyglądać mój najważniejszy, najpiękniejszy dzień w życiu. I te obostrzenia, które wyszły, tam biskupi kiedyś się spotkali i mówili, że coraz więcej jest dziwactw po prostu. I co zrobić, żeby uzmysłowić człowiekowi, że to nie ma być tak mocno zaakcentowana ta komercjalizacja tego wydarzenia albo zaspokojenie jakiejś, nie wiem, potrzeby ekstrawagancji, po prostu próżności. I myślę, że tutaj z tego tytułu te... Czy to są obostrzenia? Nie, to jest przypomnienie po prostu tego, co jest najistotniejsze, kiedy się w dwójkę spotykacie, kiedy chcecie ze sobą być, podejmujecie decyzję taką na całe życie, żeby zrozumieć, że w tym sakramencie najważniejsze jest to, co jest między wami i że Bóg chce błogosławić. I dlatego to jest Kościół, jako jakieś takie szczególne miejsce. No my oczywiście wiemy, że, że tutaj argumentem może być, że możemy się wszędzie pomodlić. Jest to prawda. Ale jakoś szczególnym miejscem jest, jest Kościół, jako miejsce, gdzie no wszystko sprzyja ku temu, żebyśmy mogli i sięgnąć po Słowo Boże i, i spędzić ten czas we wspólnocie.
I żebyśmy mogli spotkać Boga. Bo oczywiście na przykład zjeść też możemy wszędzie, prawda? I robimy to, wiecie, firmy sprzyjają temu, że jeżeli chcesz zjeść, to możesz zjeść nawet w samochodzie, bo ten hot dog tak jest skonstruowany, żeby łatwo się wśliznął niepostrzeżenie, ale jednak najważniejszym miejscem, gdzie powinniśmy spożywać posiłek, to jest twój dom, stół. Tam mamy jeszcze przy okazji porozmawiać, bo jest dużo rzeczy, które dzieje się wokół. Troszkę boję się, że, że my będziemy rozmawiali o tym, dlaczego nie można w kościele, żeby ludziom wyjaśnić to, bo tych argumentów jest kilka, ale myślę, że, że może byśmy szukali jednak, co mogą zrobić młodzi i jak powinien wyglądać ten, ten ślub, czy jak go można przygotować, żeby on był niezapomniany, piękny i fan-, wspaniały i fantastyczny. Co? Może tak.
No dobrze, to jak...
Czy wyjaśnienia tutaj wystar- wystarczające są dla Państwa? Jeżeli nie, to zapraszam cordian f m małpa gmail kropka com do zadawania pytań. Jeżeli są niewystarczające, pod tym podcastem można zadawać pytania też? Bardzo dobrze. No to słuchajcie, no jest, jest tych takich argumentów, dlaczego nie, trochę. Między innymi właśnie to jest to, że szczególnym miejscem do udzielania ślubu jest właśnie Kościół. Dwa, otwarty charakter po prostu, że ludzie we wspólnotach, szczególnie parafialnych, to mają prawo do uczestniczenia w, w sakramentach Kościoła. To jest powszechne. Czyli to ten czynnik też jakiś wykluczający taką zamknięcie, brak dostępności, on też jest brany pod uwagę. No i to, że ta liturgia musi być przygotowywana zawsze w sposób godny, a co można na pewno utracić, jeżeli chodzi o jakieś plenerowe pod wodą na przykład.
Pod wodą nie przyszło mi do głowy, ale okej. Czyli to nie jest tak, że księża odmawiają, bo im się nie chce, tylko dlatego, że jest to jednak trochę bardziej skomplikowane.
Yy, ogólnie to myślę, że jeżeli ktoś ma naprawdę bardzo ważne powody ku temu, żeby się odbył w plenerze, niech walczy.
No właśnie, ale ja też wiem, że brat ma bardzo fajny, przynajmniej w moim odczuciu, pomysł na to, jak trochę pogodzić te nasze pragnienia plenerowe z ślubem katolickim.
Yy, tak, to przede wszystkim odwodzenie par od tego, żeby był ślub w plenerze, yy, poprzez pokazanie, yy, jak piękna może być liturgia, która zostanie przez was przygotowana w kościele. Raz, że to może być indywidualna, taka spersonalizowana, z myślą o was, podkreślającą waszą niezwykłość, wasz dar spotkania. To jest zaproszenie was i waszych gości do czynnego, czynniejszego udziału w tej liturgii, przygotowania swojej modlitwy powszechnej, zasygnalizowania kapłanowi, że jest ktoś, kto odszedł, kto zmarł, kogo warto by było wspomnieć w tej liturgii świętej. Poproszenie przyjaciół, znajomych o to, żeby przeczytali Słowo Boże, żeby zaśpiewali psalm. To są takie rzeczy, które będą Wspólnie z kapłanem dobór czytań, które będą odzwierciedlały też wasz, wasz nastrój, wasze, wasze podejście i to, czego szukacie w spotkaniu z Panem Bogiem. Przypomnę, że celem tej liturgii jest przede wszystkim to, żebyście spotkali Boga, który jest miłością, który chce już nie jednostkowo w tobie czy w tobie rozlewać swoją miłość, ale w was razem. No i że bez względu na to, kogo będziecie spotykali w swoim życiu, to właśnie to by było najpiękniejsze, jak właśnie dzięki temu, że otwieracie się wzajemnie na siebie, razem jako przyjaciele, jako małżonkowie pójdziecie przez życie, trzymając się za ręce i razem zmagając się ze wszystkimi przeciwnościami, trudnościami i razem patrząc na siebie, będziecie po prostu tworzyć rzeczywistość i tworzyć swój dom. Te dzieci to już jest wszystko, dzieci, dziadkowie, teściowa, to są... I mnie ślubujecie, ślubujecie sobie i to wszystko dla was jest darem i jednocześnie zadaniem. I chyba to jest najistotniejsze, żeby zrozumieć, po co stajemy przy ołtarzu, że chcemy te, ten wzajemny trudy, ten wzajemny krzyż, który będzie, który jest przed nami, że chcemy to robić razem i mamy budować wszystko razem. A reszta, kwiatki, choineczki, bombeczki, to jest, to są dodatki.
Miłe dodatki, ale wcale nie niezbędne. <laughs> Ale jeszcze jedna rzecz przyszła mi do głowy, która w moim odczuciu bardzo ubogaca taką liturgię. Są to śpiewy. Dobrze przygotowane przez jakiś fajny chór. To jest takie dodanie tego bogactwa i przeżywania, uwielbienia Pana Boga i uwielbienia jakby trochę nas w tym Panu Bogu właśnie przez śpiewy i, i, i radość tych śpiewów.
Dokładnie tak. To, czym na to warto zwrócić uwagę przy przygotowaniach, bo to stanowi dobry organista albo dobry chór, dobra schola, no to robi połowę roboty tak naprawdę, bo kto śpiewa dwa razy się modli, nie? I to w sztuce to wychodzi, yy, sztuka to pokazuje też, nie? Że ona zaprasza nas, może nas zaprosić do tego, żeby ten ślub był wyjątkowy i niesamowity.
Ale też słyszałam, że kto fałszuje, ten modli się trzy razy, a kto tego słucha, modli się cztery razy. <laughs>
No to już zostawię bez komentarza, bo co tutaj dodać?
To co? To na takim ślubie byłaby możliwa na przykład przysięga własna yy, małżonków?
No niestety nie, nie. Trzymamy się tutaj kanonu tego, co jest wyznaczone w kościele świętymi księgami, które też mają już swoje lata i one swoje trzymają. I nie bez przyczyny są takie właśnie słowa, a nie inne, które mają nam uzmysłowić, że osoba, która staje naprzeciw nas, to jest osoba, za którą chcemy wziąć odpowiedzialność do końca swoich dni i mało tego, oddajemy się jakoś w ręce tej osoby jednocześnie, czy bym jeszcze ładniej to ujął, oddajemy się w serce tej osoby do końca swoich dni. I to jest poszukiwanie, że ja bym chciał troszeczkę inaczej, to jest, czy że powinno być może troszeczkę inaczej. Zastanawiam się czasami, wiecie, że jesteśmy w stanie przyjąć jakieś zasady, kiedy, nie wiemy, mamy zwiedzić Louvre, wchodzimy do muzeum na zasadach, które obowiązują wszystkich. I tam nagle nie możemy zrobić jakiegoś własnego performance'u, bo są takie, i my to szanujemy, bo taki jest kanon. Mamy się spotkać z, nie wiem, prezydentem, mamy się spotkać z ambasadorem, no obowiązuje jakiś kanon i w to wchodzimy, ponieważ takie są zasady postępowania wejścia do tego miejsca. A u nas w kościele udało się gdzieś tam wypracować w głowach, nam wszystkim zresztą, że jak wchodzimy do kościoła, to mamy grać na naszych zasadach, nie? Bo <laughs> się bez uszanowania często miejsca i tak się niestety często dokonuje, ale zobaczmy z jakim skutkiem, że po prostu wychodzimy i oprócz tego, że było fajnie, nie zapracowało to, co mogło zapracować, gdyby liturgia była liturgią świętą po prostu. I gdybyśmy zagrali na zasadach, które daje miejsce, do którego pójdziemy, no to mogłoby w nas to zapracować zupełnie inaczej. A mam takie jakieś smutne przeświadczenie, że jeżeli człowiek chce wejść w jakąś przestrzeń na własnych zasadach, no to okrada się właśnie z tego, co to miejsce, co liturgia mogłaby mu dać i w jaki sposób mogłoby to wszystko zapracować.
Czyli standardowo próbujemy być święci od papieża.
No to jest tak gdzieś nas wpisane. Ja myślę, że, że my po prostu mm, żyjemy w takim świecie, że nie słuchamy własnego serca, a raczej y, chcemy, żeby było tak, jak widzieliśmy w telewizji. No i wymyśl, wydaje nam się, że to by było lepsze dla nas, że to jest lepsze dla nas. Lepsze jest to, co jest w naszym sercu, ponieważ to, że coś wyglądało tak, jak wygląda w telewizji, nie oznacza, że to jest dla mnie po prostu dobre, bo to nie jest moje, a najcenniejsze jest to, co jest w tobie, to, co jest w nim, to, co jest w niej. I dlatego ta liturgia, ona pozwala na to, żeby nie powielać schemat, ale odkrywać wartości, które są w was.
To można ten ślub w plenerze, czy nie można?
Wydaje mi się, że dokumenty, a szczególnie to stanowisko biskupów polskich w sprawie małżeństwa katolickiego zawieranego poza miejscem świętym, wskazuje na to, że można.
No to teraz mam trochę <laughs> takie skonfundowanie w głowie.
Punkt dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi stanowiska biskupów polskich w sprawie małżeństwa katolickiego zawieranego poza miejscem świętym. Uwaga, można to znaleźć w internecie. Określa zasady celebracji małżeństwa poza miejscem świętym. Potrzebna do tego jest zgoda biskupa i takie przygotowanie Eucharystii, żeby to było godne, godziwe po prostu, żeby to nie było, żeby nie uwłaczało świętości sprawowanych sakramentów. Jest to możliwe, ale to jest bardzo trudne, bo trzeba uzasadnić dlaczego. I jeżeli, powtórzę to też, co jest zawarte w tym dokumencie, jeżeli yy, natura jest komercyjna albo wynika ze, z ekstrawagancji, próżności lub naśladowania zwyczajów obcych tradycji katolickiej, to nie będzie w plenerze. Pokój i dobro.
Szczęść Boże.